Hej, witam was wszystkich. Dzisiaj nie ma żadnego gameplaya, ani żadnej rzeczy, tylko po prostu otwarcie kanału. Gjasho. Gjasho. Ciągle mylę się. Dobra. Pierwsza najważniejsza rzecz to dotyczące filmików. Filmiki będą codziennie. Codziennie, tak myślę, o 14, a premiery i livestreamy będą o 15. Jeżeli mi się uda to nagrać, wszystko zmieścić, to wtedy na pewno będą. Jeżeli mi się nie uda, to możliwe, że będzie jakoś tak 16, 17, 18, 19, 20. A 21 już nie nagrywam. Wiem, jest 16:05, ale to jest tylko otwarcie kanału. Więc proszę nie zasypywać mnie komentarzami typu: ej, przecież nagrywasz o 16. To jest tylko otwarcie kanału. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj nie mam celu subskrybowania. Ja się tak do was przybliżę trochę. Proszę, pomyślcie, zanim zasubskrybujecie. Ponieważ wiele ludzi trafia na takich, co zostaną zbanowani, a mają kanał i najczęściej to się staje na takie coś, że po prostu też wy zostajecie zbanowani, więc proszę, pomyślcie, zanim zasubskrybujecie, dacie dzwoneczek albo dacie łapkę w górę. Pomyślcie. Gdy już pomyśleliście 3 razy, a jak nie 3 razy, to 4. Już wiecie, że chcecie zasubskrybować lub nie, to jak nie, to po prostu nie subskrybujcie, tylko oglądajcie. Bo dla mnie subskrypcje i łapki są nieważne. Ale jeżeli chcecie, możecie. Ja przecież wami nie rządzę. Więc możecie wybierać. Proszę bardzo. Takie krótkie otwarcie kanału, bo 3-minutowe. Bez montażu. Bez niczego. Będziemy razem tworzyć. Intro, outro. Dziękuję. I teraz pa, pa. Do zobaczenia na kolejnym odcinku.